LEGO Duplo 10568 Turniej rycerski. Przeznaczony dla osób w wieku 2 do 5 lat. W zestawie znajdziemy jedną figurkę rycerza, namiot turniejowy o wymiarach 12 cm wysokość, 9 cm szerokość, 3 cm głębokość, zwierzątko konia dla rycerza, a także lance, miecz, płotek. Zestaw składa się z 16 elementów. Weź udział w turnieju rycerskim, który odbywa się w Twoim średniowiecznym mieście Duplo. Zasiądź na koniu, zdobądź lancę i miecz, a potem pokaż, na co cię stać. Możesz także poskakać przez mały płotek, by przygotować się jak najlepiej do turnieju. Po zakończonych sukcesem zawodach udaj się na zasłużony wypoczynek. A może chcesz bawić się inaczej tym zestawem? Wymyśl własny scenariusz i wciel go w życie. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia. Zestaw składa się z 16 elementów.